Witajcie! Dzisiaj w ramach kuchni eksperymentalnej zrobimy szatańskie jaja. Dlaczego szatańskie? Ano dlatego, że gotowane sześć minut w szybkowarze, potem sześć minut na zejście ciśnienia z szybkowaru i sześć minut moczenia w zimnej wodzie. No, samo użycie szybkowaru to, prawdę mówiąc, potrafi czasami, jak to mówią, otworzyć wrota piekieł. No, wrzucę tu wam kilka zdjęć, które znalazłem kiedyś na sieci. No, eksperymenty z szybkowarem potrafią się równie skończyć. No, a czym się charakteryzuje takie jajo? Podobno idealnie się obierają, a inna kwestia, że żółtko jest idealnie na środku. No, ale to wynika raczej z tego, że je, jak widzicie, ustawiamy w pionie, tym cienkim końcem do dołu. Ten wkład do szybkowaru ma takie ładne zagłębienie. Nie wiem, czy po to, czy po to, żeby odsadzić to od dna, żeby nie było bezpośredniego kontaktu, ale chyba powinno zadziałać idealnie. Te jajka powinny się w tej pozycji utrzymać. Także na początek wlewamy, no może ze szklankę wody tutaj, drugą szklankę na zewnątrz. Dobra. Zamykamy. Mam nadzieję, że uda się, żeby złapał ciśnienie, bo ostatnio uszczelka coś puszcza. Muszę właśnie zamówić nową. Odpalamy. Ustawimy jakieś nie sześć, ale siedem minut, bo czas sześciu minut liczymy od momentu osiągnięcia maksymalnego ciśnienia. No to taka drobna uwaga. Jajka wyciągnięte z lodówki trochę wcześniej, żeby złapały temperaturę pokojową, no żeby nam nie popękały za bardzo. No i szybkowar złapał ciśnienie. Zaczął syczeć. Także może na początek zmniejszy, zmniejszymy moc, żeby nam jednak nie rozsadziło. I czas sześciu minut. No. I czas się skończył. No i teraz tylko ustawiamy zegarek na kolejne sześć minut. Tak, żeby to ciśnienie łagodnie nam powoli zeszło. No podejrzewam, jakbym teraz otworzył, to po prostu rozsadzi te jajka, potem przez skorupki ciśnienie wnika do środka. No i podejrzewam, że byłaby mała katastrofa, jakbym bardzo szybko zde, jak to się mówi, zdekompresował.
Słyszycie te odgłosy? Jak ciśnienie schodzi? Jeszcze troszkę wystoję. Minuta czasu. A w międzyczasie przygotujemy sobie zimną wodę. Kostki lodu. Już za chwileczkę, już za momencik. Jak Wam się podobały zdjęcia? No naprawdę można sobie dużą krzywdę zrobić. No pół biedy, jeśli to są szkody materialne. No i uszkodzenie tylko tam kuchenki czy okapu. No ale jedna kobieta, jak widzieliście na tym zdjęciu rentgenowskim, ten gwizdek zabezpieczający akurat w innym modelu wbił się jej w oko. No ale że zegarek skończył, no to wypuszczamy resztę ciśnienia. Otwieramy nasz szybkowar. No, mam nadzieję, że wszystko w środku w porządku. A jednak popękały troszkę jajka. I przerzucamy je do tej zimnej wody, gdzie mają sobie posiedzieć kolejne sześć minut. No i stąd mamy to nasze sześć sześć sześć. No i skończył. Lód, jak widać, prawie cały się roztopił. Już możemy te jajka wyłowić. Tymczasowo przyłożę sobie może tutaj. Wylewamy wodę. No i zobaczmy, czy się uda obrać. No i to jedną ręką. Ale wygląda, że chyba powinno odejść bez problemu. Dokładnie. Bez najmniejszego problemu ta skorupka schodzi na dwie ręce. Może chwila, moment. Ale jak widzicie, nawet jedną ręką można sobie poradzić. Mamy nasze idealne jajko. Obiorę może od razu wszystkie trzy. I zaraz przekroimy, żeby zobaczyć, jak wyglądają w środku. Op.
No come on. A jajka w miarę świeże. Także normalnie byłby problem, żeby tak łatwo skorupka odchodziła. No to jest to po prostu w tym szybkowarze pod wysokim ciśnieniem. Ciśnienie wnika nam do środka. No i potem nie jest w stanie tak szybko opuścić i odseparowuje nam tą skorupkę od jajka. O, udało się i z ostatnim. A teraz przełożę może telefon na statyw i robimy degustację. I zobaczmy pierwsze jajo z brzegu. Patrzcie, jakie idealne. Żółte żółtko, bez żadnej zielonej obwódki, jak to bywa w przypadku zbyt długiego gotowania jajek. Także też się nie kruszy. Znaczy trochę się kruszy, ale nie kruszy się tak jak właśnie przygotowane jajka za bardzo, które się potrafią rozsypać jak piasek. Tutaj tu żółtko wygląda idealnie. No ale jak jajko, to majonez. Odrobina majonezu. Szczypta wędzonej soli. Może od razu wszystkie. I degustacja. Mmm. Idealne jajo. Także metodę mogę gorąco polecić. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.